Bitcoin kropka P L. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Analizy Rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniem jakichś konkretnych instrumentów finansowych, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszych partnerów, czyli Wymień Bitcoina kropka p l, a więc sieci kantorów obsługującej wymianę wszystkich wiodących coinów, posiadającej aż dziewięć punktów stacjonarnych na terenie całego kraju, co gwarantuje oczywiście bezpieczeństwo i szybkość realizacji każdej transakcji, oraz X T B, gdzie zdywersyfikujecie swoje portfele inwestycyjne o akcje czy też E T F-y. A my tymczasem bez zbędnego gadania przejdźmy do tego, co dziś najistotniejsze. No i oczywiście w pierwszej kolejności zerknijmy na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Bitcoina, bo jego kurs zgodnie z tym, co mówiłem Wam już na początku tego tygodnia, czy przepraszam, po, w poprzednim tygodniu, dotarł finalnie do bariery dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów. Oczywiście cały ten ruch wzrostowy zainicjowany został odbiciem od wsparcia w okolicy dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów, no i teraz jesteśmy na granicy właśnie tego bardzo, bardzo ciekawego oporu, oporu, od którego wiele może zależeć, bo gdyby tylko Bitcoin zdołał wybić powyżej, no to moglibyśmy oczekiwać jego dalszego rajdu wzrostowego w kierunku powiedzmy stu trzech tysięcy pięciuset dolarów, dalej okolice stu ośmiu tysięcy dolarów, bądź już oczywiście docelowo nowe A T H. Natomiast na obecnym etapie nie da się zdefiniować, czy Bitcoin wybije powyżej aktualnie testowanego oporu, czy Bitcoin odbije się od tego oporu i za chwilę spadnie znowu w rejon na przykład dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów. A nie da się tego zrobić dlatego, że do tego oporu dopiero co dotarliśmy i nie pojawiła się w tym miejscu żadna reakcja ani silna popytowa sugerująca na wybicie, ani podażowa sugerująca odbicie. To, co natomiast możemy spróbować wyznaczyć, to są jakieś lokalne poziomy, przy których jakieś presje popytowe mogłyby się pojawiać na wypadek, gdyby rzeczywiście doszło jednak do odbicia od tego poziomu i próby powtórnego spadku. Takie pierwsze wsparcie w przypadku Bitcoina z perspektywy interwału H cztery dostrzec możemy w rejonie dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy pięciuset dolarów, więc nie jest to jakoś szczególnie e, daleko. Kolejne, no to oczywiście już ten próg powiedzmy w okolicy dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy dolarów, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset, dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów. O tym pułapie mówiliśmy sobie już w poprzednim tygodniu. Natomiast no póki co Bitcoin walczy, widzimy, że notuje kolejną wzrostową sesję z rzędu i tak naprawdę jest to już dzisiaj aktualnie siódma wzrostowa sesja z rzędu. Natomiast tak jak wskazywałem wam chociażby w ubiegłym tygodniu przy okazji omawiania innych coinów, nie należy interpretować świec, które się jeszcze nie zamknęły, bo to, że o poranku mamy bardzo ładny, niemal tysiąc dolarowy wzrost, no to nie oznacza, że cała ta sesja tak się zakończy. Zresztą nie musimy daleko szukać, wystarczy spojrzeć na to, co działo się chociażby dwudziestego grudnia, gdzie w piku mieliśmy spadek na poziomie pięć tysięcy trzysta, sesję zamknęliśmy wzrostami o prawie czterysta dolarów, więc wiele może się wydarzyć w ciągu kilku godzin, natomiast gdyby udało się wybić powyżej, no to z pewnością sytuacja i na Bitcoinie, i na szerokim rynku kryptowalut wyglądałaby znacznie bardziej optymistycznie, choć prawdą jest, że jak przyjrzymy się notowaniom wielu altcoinów, to tamta sytuacja techniczna powoli zaczyna wyglądać coraz ciekawiej, coraz bardziej byczo. I takim jednym z ciekawszych przykładów może być tutaj chociażby Ethereum, którego kurs już w drugiej połowie poprzedniego tygodnia zdołał wybić powyżej technicznego oporu w wysokości trzech tysięcy pięciuset sześćdziesięciu dolarów. Więc jeśli tylko rajd wzrostowy będzie kontynuowany, no to biorąc pod uwagę podstawowe założenia analizy price action mówiące o tym, że pokonanie jednego oporu napędzać może ruch wzrostowy w kierunku kolejnego oporu, w tym przypadku oczekiwać moglibyśmy dalszej zwyżki nawet w stronę tych grudniowych wierzchołków, czyli powyżej czterech tysięcy dolarów. Przy tym wszystkim nie można oczywiście zapominać o zasadzie zmiany biegunów, mówiącej o tym, że jeżeli jakiś poziom do tej pory był testowany jako opór, po pokonaniu e, może być testowany jako wsparcie, jeżeli był wsparciem, może być testowany jako opór, jak był oporem, no to może być testowany jako wsparcie, czyli okolice trzech tysięcy pięciuset dolarów mniej więcej to jest bufor, to jest taki pułap cenowy, do którego Ethereum mogłoby w najbliższym czasie próbować się wycofywać. Natomiast jeśli nie spadniemy poniżej i jeśli ten spadek będzie relatywnie spokojny, no to zwiększać się będą szanse na to, że będzie to tylko takie chwilowe odreagowanie i finalnie Ethereum za chwilę może powrócić i kontynuować sobie ten rajd wzrostowy, bo on naprawdę wyglądał całkiem, całkiem ładnie, szczególnie te wzrosty z czwartku i z piątku, no bo w czwartek zwyżka na poziomie dwa przecinek siedemdziesiąt pięć procent, w piątek trzy koma cztery, przepraszam, cztery przecinek trzydzieści osiem, więc naprawdę bardzo fajna dynamika. Na jakie projekty Wy zaproponowaliście do przeanalizowania? T I A, więc Celestia, projekt, którego kurs odbił od linii tendencji wzrostowej wyznaczanej po dołkach z początku września, z początku listopada. Była też to bariera testowana już w drugiej połowie grudnia, tuż przed świętami, no i oczywiście bardzo ładne odbicie z początkiem roku. pierwszego stycznia zaczęły się wzrosty ponad pięć procent, drugiego cztery procent, trzeciego prawie dziewięć procent, no i później oczywiście już sobota, niedziela znacznie spokojniej. Dziś o poranku też jest spokojniej, natomiast ten spokój wynika w mojej ocenie przede wszystkim z tego, że notowania Celestii są już relatywnie blisko technicznego oporu w wysokości pięć osiemdziesiąt pięć, co zwiększa ryzyko wystąpienia jakiejś korekty. I tutaj znowu możemy odwoływać się do zasady zmiany biegunów, bo ona tak samo tyczy się horyzontalnych oporów, jak również linii tendencji. Więc jeżeli tu mieliśmy linię tendencji spadkowej, która testowana była naprawdę regularnie jako opór, to ona teraz może wyznaczać dla nas techniczne wsparcie.
I to jest pozytywna informacja w tym konkretnym przypadku, bo do tej linii mamy bardzo niewielką przestrzeń, więc, yy, Celestia nie musi zjeżdżać do granicy dołków z początku tego roku, bo forma korekty może ograniczyć się do zjazdu na przykład w rejon pięciu dolarów siedemnastu centów i wtedy być może odbicia. Gdyby udało się wyjść ponad barierę pięć osiemdziesiąt pięć, no to wtedy mm, kolejny opór myślę, że warto by było brać pod uwagę albo obserwować zachowanie rynku w okolicy sześciu dolarów sześćdziesięciu centów i dalej siedem pięćdziesiąt pięć. Kolejny projekt, który zaproponowaliście, to S E I. W tym przypadku mieliśmy tutaj pod koniec grudnia, e, próbę przełamania linii tendencji wzrostowej, która z początkiem nowego roku została zanegowana. Mieliśmy bardzo fajne wzrosty już w środę pierwszego stycznia o no, prawie sześć procent, no i później ten rajd był kontynuowany aż do soboty włącznie. Zatrzymaliśmy się tutaj na granicy technicznego oporu, dokładnie tego samego, gdzie zatrzymały się wzrosty w okresie świątecznym, czyli czterdzieści siedem i pół centa. Niedziela przyniosła pewne odbicie, no i być może w najbliższym czasie pojawią się jakieś spadki. Tu możemy sobie zerknąć na interwał H cztery, to zauważycie, że pierwsze takie naprawdę ciekawe, e, wsparcie mamy w okolicy czterdziestu czterech centów. Kolejne wyznacza nam oczywiście linia tendencji, czyli już tak bliżej czterdziestu dwóch, może nieco powyżej czterdziestu dwóch centów i to są takie dwa pułapy cenowe, na które zwracałbym w przypadku S E I uwagę, bo jeśli w okolicy tego albo tego miejsca pojawi się presja popytowa sugerująca odbicie i finalnie uda, udałoby się wybić ponad granicę czterdziestu siedmiu i pół, czterdziestu ośmiu centów, to myślę, że notowania S E I mogłyby zmierzać w stronę nawet pięćdziesięciu pięciu centów, to bym niczego pośrednio pomiędzy nie wyznaczał, więc ta przestrzeń byłaby naprawdę ładna, a później kolejny opór pewnie bliżej już sześćdziesięciu dwóch, sześćdziesięciu, sześćdziesięciu dwóch, sześćdziesięciu trzech centów i dalej nawet bliżej siedemdziesięciu jeden centów. S U I natomiast to jest projekt, o którym już na przestrzeni ostatnich kilku tygodni wypowiadałem się kilkukrotnie i za każdym razem brzmiałem bardziej byczo niż, e, niedźwiedzio i sugerowałem, e, w swoich wypowiedziach, że S U I to jest projekt, który na tle szerokiego rynku altcoinów przynajmniej do tej pory wyróżniał się. Wyróżniał się oczywiście in plus, bo tak jak altcoiny notowały całkiem spore wyprzedaże, w wyniku których dochodziło do przełamania dość istotnych stref wsparcia, tutaj właściwie żadne takie wsparcie przełamane nie zostało. Cały czas utrzymywaliśmy się gdzieś powyżej relatywnie płaskiej, ale jednak dość ładnie przez rynek respektowanej linii tendencji. Natomiast początek nowego roku przyniósł definitywne odbicie od tej linii, no i oczywiście bardzo, bardzo ładne wzrosty obserwowaliśmy tutaj w miniony piątek, no bo one wyniosły ponad czternaście i pół procent, w efekcie czego doszło do pokonania oporu w wysokości czterech dolarów osiemdziesięciu centów, no i wybiliśmy na notowaniach S U I nowe A T H, więc na tym etapie oczywiście znów bierzemy pod uwagę zasadę zmiany biegunów, możemy uwzględnić to, że najbliższe wsparcie mamy w okolicy czterech dolarów i osiemdziesięciu centów, natomiast spadki, które obserwowaliśmy wczoraj, czy te, które obserwujemy dziś o poranku, one są bardzo spokojne i na tle relatywnie albo właściwie dość mocno dynamicznego odbicia wzrostowego obserwowanego w, e, poprzednim tygodniu, no to przypomina strukturalnie formę tylko takiego rynkowego odreagowania, może chwilowej korekty, po zakończeniu której myślę, że S U I może wrócić jeszcze na ścieżkę wzrostów. Problem pojawia się tylko z określeniem zasięgu dla takiego rajdu, bo o ile w przypadku wielu projektów, które już notowały hossy, na przykład w roku dwa tysiące siedemnastym czy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i jeszcze nie wybiliśmy nowych A T H, no to jesteśmy w stanie powyznaczać sobie jakieś opory na podstawie właśnie lewej strony wykresu. Tutaj takich oporów nie wyznaczymy, więc ciężko będzie zdefiniować, czy ten wzrost zatrzyma się przy poziomie sześciu dolarów, czy szesnastu albo sześćdziesięciu dolarów. Jedyne co, to tak naprawdę czas będzie udzielał powoli odpowiedzi na te pytania, natomiast na tym etapie naprawdę S U I wygląda na tle szerokiego rynku bardzo, bardzo, e, interesująco. Jeśli chodzi o mm, AVAX, a więc Avalanche, tutaj po odbiciu od wsparcia w okolicy trzydziestu pięciu dolarów i osiemdziesięciu centów docieramy tak naprawdę w rejon oporu, o którym mówiliśmy sobie już jakiś czas temu, czyli czterdzieści cztery dolary i pięćdziesiąt centów. Bariera, która testowana była już na początku marca, czy właściwie z końcem lutego ubiegłego roku, tu jako opór, później tu jako wsparcie, tu znów jako opór, wsparcie, no i teraz po raz kolejny jest testowana jako, e, opór. Wyglądało to bardzo ładnie na początku roku. Pierwszy, drugi, trzeci stycznia. Bardzo dynamiczne wzrosty, odpowiednio o prawie sześć procent, później cztery i niemal siedem procent per dzień. Natomiast sobota, niedziela to już relatywnie spokojny, e, spokojny okres. Nie dziwić to nas chyba powinno, dlatego że rynek kryptowalut już przyzwyczaił nas poniekąd trochę do tego, że bardzo często weekendy są tymi okresami spokojniejszymi, kiedy zbyt wiele się nie dzieje. Po-, rozpoczynamy nowy tydzień, tydzień, który w mojej ocenie tak naprawdę na dobre rozpoczyna inwestycyjnie rok dwa tysiące dwudziesty piąty, no bo o ile na rynku krypto ten ubiegły tydzień, czy właściwie druga połowa, więc początek roku był dość intensywny, to na szerokich rynkach inwestycyjnych no i jakichś fajerwerków w wielu przypadkach nie mieliśmy. Były pojedyncze aktywa, które notowały jakieś większe, e, zmienności, natomiast ogólnie rzecz biorąc było relatywnie spokojnie. W mojej ocenie ten tydzień już może wyglądać nieco inaczej, przede wszystkim dlatego, że pod jego koniec, czyli w piątek, poznamy dość istotne dane z amerykańskiego rynku pracy. Mowa tu oczywiście o raporcie Biura Statystyki Pracy, raporcie Non-Farm Payrolls. Natomiast w kolejnym tygodniu, w środę, jeżeli dobrze pamiętam, dokładnie piętnastego, dzień tygodnia sobie możecie sprawdzić, ale chyba jest to środa, piętnastego stycznia opublikowany zostanie raport na temat inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych i to będzie tak naprawdę w mojej ocenie jedna z ważniejszych publikacji, szczególnie biorąc pod uwagę ostatnie, niedawne grudniowe rewizje mm, danych na temat inflacji i wzrostu gospodarczego przedstawione przez Rezerwę Federalną. No to jest taki raport, który w mojej ocenie na przestrzeni kilku kolejnych miesięcy będzie uważnie śledzony i może wywierać większą presję wzrostową bądź spadkową, czyli zakupową bądź sprzedażową na rynki mm, ryzykowne, czyli i akcje, i kryptowaluty, więc myślę, że to będzie warte uwagi. No i oczywiście dwudziestego stycznia oficjalne zaprzysiężenie prezydenta elekta Donalda Trumpa i też kolejny dość istotny punkt w kalendarzu mm, dla branży krypto, więc myślę, że warto będzie to obserwować. Gdyby notowania Avalanche wybiły powyżej tego aktualnie testowanego oporu, no to myślę, że cały ten rajd mógł być kontynuowany w stronę pięćdziesięciu dolarów, pięćdziesięciu czterech dolarów albo kto wie, może nawet dalej pod sześćdziesiąt pięć dolarów. Idąc dalej, Hedera Hashgraph. Patrzymy sobie na ten projekt z perspektywy interwału tygodniowego, no bo dopiero na tygodniówce zauważymy tak naprawdę opory, przy których zatrzymały się ostatnie rajdy wzrostowe. trzydzieści trzy centy, bariera testowana tu jako opór już w dwudziestym pierwszym, później jako wsparcie, później znów jako opór, więc bardzo ładnie to wszystko wyglądało przy okazji poprzedniej hossy. Pojawiła się spora presja podażowa, pojawiły się spadki, natomiast to, gdzie te spadki się zatrzymały, też wyznaczamy na podstawie historii z początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Gdyby nie tamten okres, no to tego wsparcia w okolicy dwudziestu sześciu centów byśmy nie mieli. Natomiast mamy, bardzo ładnie rynek zareagował. Gdyby te wzrosty były kontynuowane, to oczywiście musimy wybić ponad trzydzieści trzy centy, natomiast jeśli się to powiedzie, to myślę, że Hedera Hashgraph mogłaby zmierzać nawet w kierunku czterdziestu czterech centów. No to już są wierzchołki, czy to z marca dwudziestego pierwszego roku, czy dalej listopad, czyli ogólnie te wierzchołki poprzedniej hossy z właśnie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Matic, a więc Polygon, no i tutaj test technicznego oporu. Tu już oczywiście wracamy sobie na nasz taki, nazwijmy to bazowy time frame, czyli interwał dzienny. No i tu sytuacja wyglądać może za chwilę bardzo optymistycznie, ale na ten moment wygląda jeszcze bardziej pesymistycznie, dlatego że dotarliśmy do technicznego oporu w wysokości pięćdziesięciu dwóch centów. I oczywiście nie pojawiła się w tym punkcie jak dotąd żadna większa presja podażowa sugerująca odbicie i powrót na ścieżkę spadków. Natomiast patrząc nieco szerzej, no to oczywiście może, można tutaj doszukiwać się i dopatrywać się klasycznej konsolidacji. Były spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki, wzrosty. No i powstaje pytanie, co dalej? Teoretycznie z konsolidacji rynek wybija w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem. Biorąc pod uwagę wcześniejsze spadki, mowa tu o wybiciu dołem i kontynuacji spadków w kierunku trzydziestu sześciu centów. Tak dzieje się przynajmniej częściej. Plusem jest to, że nie dzieje się tak zawsze, bo to założenie bazuje tylko na pewnej statystyce, na czymś, co na x próbie, powiedzmy stu przypadków, wystąpi więcej razy, no i częściej konsolidacje właśnie postrzegane są jako układy korekcyjne, natomiast nie dzieje się tak zawsze. I tutaj z pomocą może przyjść nam A. Dodatnia korelacja z całego szerokiego rynku kryptowalut, czy prawie całego szerokiego rynku kryptowalut i B. Ten, ta nutka optymizmu, która z początkiem dwa tysiące dwudziestego piątego na tym rynku się pojawiła, bo jeżeli altcoiny zaczną rzeczywiście się wspinać coraz wyżej, no to myślę, że taki Polygon też na tym w naturalny sposób zyska i kurs przełamie tę barierę pięćdziesięciu dwóch centów, co mogłoby napędzać dalszy rajd w kierunku czy to sześćdziesięciu czterech i pół centa, bądź dalej nawet pod sześćdziesiąt pięć centów, więc zasięgi byłyby bardzo ładne, tylko na tym etapie chyba warto uzbroić się jeszcze w cierpliwość i poczekać na jakieś określenie sytuacji, bo z jednej strony nie mamy tu presji podażowej sugerującej odbicie i spadki, ale pułap przez kilka ostatnich dni pokonany jeszcze nie został. Być może zostanie, zobaczymy, natomiast warto zwrócić uwagę, że to nie jest pojedynczy przypadek, kiedy notowania jakiegoś, jakiejś kryptowaluty są na granicy technicznego oporu. Przecież daleko nie musimy szukać. Bitcoin też jest teraz na granicy technicznego oporu i to takiego jednego z ciekawszych. Idźmy natomiast dalej. Zerknijmy sobie na Litecoina. Pojawił się ostatnio taki, no nie wiem, czy traktować to zarzutem, raczej pytaniem, dlaczego nie analizujemy Litecoina. Otóż nie analizujemy Litecoina dlatego, że raczej o niego nie prosicie. Kiedyś projekt bardzo popularny, a ostatnio odnoszę takie wrażenie, że trochę coin zapomniany, mimo tego, że on wykazuje bardzo dużą zmienność. Ja Litecoina prywatnie śledzę sobie regularnie, nie mam go w swoim portfelu, ale mam do niego jakiś sentyment z, nie wiem, lat ubiegłych, słusznie minionych. Natomiast y, z moich obserwacji, takie przemyślenia, jakie mam, są takie, że Litecoin dzisiaj jest bardzo trudnym rynkiem, bardzo trudnym do handlu, dlatego że altcoiny wykazują dużą zmienność, ale w mojej ocenie Litecoin bardzo często to przebija i tu nie mówię tylko o tym, że on potrafi robić duże ruchy na sesję, typu czternastoprocentowe spadki, kolejnego dnia ośmioprocentowe spadki, później jakieś ładne wzrosty o, o siedem procent, czy tutaj spadki o, o osiemnaście procent, wcześniej były wzrosty o szesnaście procent, o jedenaście procent. Duża zmienność, bardzo duża zmienność. Ale to jest też duża zmienność dwukierunkowo. Chwilę wzrostów, chwilę spadków, później znowu wzrosty, znowu spadki i tak naprzemiennie. I tutaj ciężko jest wskazać jakiś taki główny trend. Oczywiście patrząc na to, gdzie byliśmy w sierpniu, gdzie jesteśmy teraz, oczywiście tendencja jest wzrostowa, to każdy powie, ale, ale ciężko jest tak zero-jedynkowo zdefiniować, przy którym wsparciu się zatrzymamy, jeżeli mamy tak duże wahania. No i teraz oczywiście z technicznego punktu widzenia, to co rzuca się w oczy na tym wykresie, ale pewnie nie rzucałoby się w oczy, gdybym ten wykres analizował dziś po raz pierwszy, to jest linia tendencji, linia tendencji, która kreślona była od jakichś dołków z początku stycznia ubiegłego roku. Tutaj fajnie testowane jako wsparcie, tu testowane jako opór, jako wsparcie, jako opór. Horyzontalnie by było to wszystko pozgrywać, jako linia tendencji wypada to całkiem ładnie. Natomiast dlaczego mówię, że To jest bariera, na którą ja zwracam uwagę, a wiele osób nie zwróci, bo gdybym dziś dostał czysty wykres i miał powyznaczać opory i wsparcia, to sam nie jestem pewien, czy tę linię tendencji bym wyznaczył, czy bym ją dostrzegł. Ja mam ją wyznaczoną od roku na wykresie, no może nie roku, ale od, nie wiem, dziewięciu, dziesięciu miesięcy pewnie, więc naprawdę od dawna i ona cały czas niezmiennie sobie tutaj była. A ostatnie tygodnie, czy właściwie ostatnie miesiące, licząc powiedzmy od drugiej połowy listopada, potwierdziły, że to jest dalej linia dla rynku wartościowa. Biorąc pod uwagę, że teraz doszło do jakiegoś wybicia, jeśli nagle nie pojawi się tu jakaś większa presja podażowa, która doprowadzi do zanegowania tego wszystkiego, no to myślę, że Litecoin mógłby zmierzać w kierunku stu dwudziestu sześciu, stu trzydziestu sześciu dolarów, no tam widziałbym kolejne takie opory, kolejne przystanki. My natomiast przechodzimy sobie do kolejnego projektu, jest nim Fantom. Kolejny test technicznego oporu, w tym przypadku niestety, ale zaczyna pojawiać się tu presja podażowa, bariera osiemdziesięciu czterech centów. Ona w piątek była wybijana, natomiast już w weekend rynek osunął się z powrotem poniżej tych osiemdziesięciu czterech centów. Mieliśmy wczoraj spadek na poziomie dwa przecinek osiem procent, dzisiaj dwa przecinek dwa prawie procent, więc póki co pojawia się jakaś presja podażowa, która może prowadzić do spadku. Pytanie tylko, jak silny i jak długotrwały będzie ten spadek, bo z technicznego punktu widzenia najbliższy opór, bardzo pośredni, bardzo lokalny myślę, kreśliłbym w okolicy siedemdziesięciu sześciu centów, tak jak teraz jest mój kursor. Kolejna bardzo mm, ciekawa granica, znacznie ważniejsza w mojej ocenie, to jest linia tendencji w okolicy siedemdziesięciu centów, więc sześćdziesiąt, e, przepraszam, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć i dalej siedemdziesiąt centów. To są takie dwa lokalne, pierwszy lokalny, drugi znacznie ważniejszy pułap, na który w kontekście tego obserwowanego teraz spadku myślę, że w przypadku Fantomu warto będzie zwracać uwagę. Algorand. W tym przypadku mm, pojawiła się próba wybicia ponad opór w wysokości czterdziestu mm, centów. Bardzo ładne wybicie w piątek. Sobota, niedziela przyniosły nam ze sobą spadek, natomiast finalnie nie osunęliśmy się poniżej. Cały czas jesteśmy na granicy, no bo tu możemy sobie balansować. To jest jakaś przestrzeń. To nie jest pojedyncza wartość, że ja powiem czterdzieści centów i to jest czterdzieści centów. To może być czterdzieści centów, to może być czterdzieści i pół centa, to może być trzydzieści dziewięć przecinek osiem. To jest jakaś przestrzeń i my się tutaj na tej przestrzeni teraz utrzymujemy. Gdyby w najbliższym czasie, dzisiaj, jutro, pojutrze pojawiła się większa presja zakupowa sugerująca odbicie, no to kto wie, może Algorand zdołałby odbić w kierunku cztery, ponad czterdziestu pięciu centów albo dalej nawet ponad pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa. To są bardzo fajne granice, te wierzchołki z początku grudnia ubiegłego roku. Kolejnym projektem, który zaproponowaliście, jest Arbitrum. Arbitrum, Arbitrum dawno nie mówiliśmy, takie mam wrażenie. Nie, nie prowadzę jakiejś statystyki, ale wydaje mi się, że no kilka tygodni chyba minęło.
Natomiast Arbitrum bardzo ładnie wybiło w ostatnim czasie ponad techniczny opór wysokości osiemdziesięciu trzech centów. No i w sobotę bardzo ładny wzrost, gdzie sobota na rynku była raczej spokojna, tu mieliśmy ponad siedmioprocentową zwyżkę. Niedziela, która na wielu projektach była wręcz spadkowa, tu mieliśmy ponad dwuprocentowy wzrost, dziś o poranku już przeszło trzy procent, więc jeśli ten rajd będzie kontynuowany, to myślę, że taki pierwszy ciekawy opór to jest bariera dolara pięciu centów mniej więcej i dalej znacznie ważniejszy, znacznie ciekawszy próg dolara i dwudziestu czterech centów, testowany jako opór już od połowy kwietnia ubiegłego roku, testowany w maju ubiegłego roku, testowany w grudniu i tak naprawdę jest to bariera, powyżej której Arbitrum było, e, tak naprawdę ostatnio w pierwszej połowie kwietnia ubiegłego, e, ubiegłego roku. No i idąc dalej, zerknijmy sobie jeszcze na platformę Xstation i omówimy sobie dzisiaj dwie spółki ze Stanów Zjednoczonych. Mówiłem Wam już w ubiegły piątek, że takie dwie się pojawią. W ubiegły piątek analizowaliśmy dwie spółki z warszawskiego parkietu, dziś dwie ze Stanów. Już Wam mogę zdradzić, że w piątek omówimy sobie jeszcze sytuację na złocie. A jaki inny rynek zobaczymy. Dawajcie znać oczywiście, co chcecie też, żebyśmy analizowali w komentarzach. Jeśli chodzi o spółki na dziś, to są to spółki notabene konkurencyjne, czyli Pepsi i Coca-Cola. I to, co ciekawe, to to, że to są spółki, których notowania nie wyglądają identycznie, ale wyglądają z technicznego punktu widzenia, tak strukturalnego, bardzo podobnie, bo i Pepsi, i Coca-Cola testują aktualnie techniczne wsparcia. W przypadku Pepsi jest to próg powiedzmy stu czterdziestu dziewięciu dolarów, bariera tu testowana jako opór, tu jako opór, tu jako wsparcie. No na ten moment presji wskazującej na odbicie jeszcze nie ma. Gdyby takowa się pojawiła, no to też trzeba zwracać uwagę, że mm, najbliższy opór mamy w wysokości stu pięćdziesięciu ośmiu dolarów, może trochę wyżej, więc to nie jest jakiś gigantyczny zasięg. Oczywiście to jest interwał tygodniowy, to co teraz widzicie, więc to nie jest tak, że w trzy dni spadliśmy tutaj, tylko w trzy tygodnie spadaliśmy tutaj, czy dwa tygodnie powiedzmy, więc to odbicie też trochę czasu pewnie by zajęło, natomiast na tym etapie wygląda to tak: impuls, jakaś korekta, kolejny impuls, możliwa korekta, natomiast jeżeli notowania Pepsi osunęłyby się poniżej aktualnie testowanego wsparcia, kolejne ciekawe, takie istotne, ja mam w rejonie stu dwudziestu siedmiu dolarów. Wiem, że tu jest zbyt duża przestrzeń i pewnie pośrednio trzeba by coś wyznaczyć. I chyba wyznaczyłbym tylko sto czterdzieści dolarów. Ciężko mi będzie cokolwiek innego, czyli mamy sto czterdzieści dziewięć, dalej trochę na siłę, trochę bo trzeba, bo wypada, bo za duży zasięg, bariera stu czterdziestu dolarów i dalej sto dwadzieścia siedem. Natomiast jeśli chodzi o notowania Coca-Coli, przepraszam, tutaj też jesteśmy na granicy technicznego wsparcia. Bariera sześćdziesiąt jeden dolarów trzydzieści pięć centów mniej więcej, tu testowane jako opór, tu jako wsparcie, tu znów jako wsparcie bardzo ładnie w połowie listopada, no i teraz też jesteśmy na tej granicy. Odbicie, no mogłoby zainicjować jakiś ruch wzrostowy w stronę sześćdziesięciu czterech, sześćdziesięciu pięciu dolarów, oczywiście, że tak, natomiast póki co ja presji popytowej tutaj absolutnie nie dostrzegam, a jeśli doszłoby do załamania, w sensie jakiegoś zejścia poniżej tego pułapu, no to jednym z ciekawszych wsparć jest w mojej ocenie próg w okolicy pięćdziesięciu siedmiu do pięćdziesięciu ośmiu dolarów, natomiast zdaję sobie sprawę, w sensie właściwie taką przestrzeń bym wyznaczył między pięćdziesiąt siedem dolarów i pięćdziesiąt centów, a pięćdziesiąt osiem dolarów. Natomiast chyba pośrednio mm, takim bliżej położonym wsparciem byłaby granica w okolicy pięćdziesięciu dziewięciu dolarów i osiemdziesięciu centów, tak jak teraz jest mój kursor wyznaczony. E, więc taki przedział do takiego krótkoterminowego ewentualnego rajdu spadkowego myślę, że trzeba by tutaj brać pod uwagę. Z mojej strony to było na tyle, jeśli chodzi o to, co miałem przygotowane dla Was na dzisiaj. Jeśli materiał się podobał, zostawcie proszę łapkę w górę, w komentarzu koniecznie dajcie znać, jakie rynki chcielibyście, abym przeanalizował dla Was w przyszłym tygodniu. Ja przypominam, że w tym tygodniu słyszymy się już normalnie, czyli kolejna analiza w środę, następna w piątek. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego na ten rozpoczynający się dwa tysiące dwudziesty piąty rok. No i mam nadzieję, że będziemy słyszeć się i widzieć się regularnie przy okazji materiałów, które tu nagrywam i przy okazji różnego rodzaju eventów, eventów, w których będę miał okazję brać udział, a wiem, że tych w, w najbliższym czasie, takich kryptowalutowych, będzie kilka, więc myślę, że fajnie będzie się też spotkać i porozmawiać. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!